Biżuteria w dobrym tonie. Jubiler Adams Jewelry. Jubiler Adams Jewelry. Biżuteria zaręczynowa i ślubna. Pierścionki, sygnety, kolie, łańcuszki i obrączki. Jubiler Adams Jewelry. 5321 West Belmont w Chicago. Telefon 773 736 8742. Biżuteria w dobrym tonie.
Adams Jewelry. Adams Jewelry.
Słuchacie Radia Adams w Chicago.
Gość Radia Adams. Słuchacie Radia Adams, a na łączach z Polską ojciec Jan Dominikanin. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie radiosłuchaczy.
Ojciec Jan Dominikanin, znany naszym słuchaczom. Wiele razy tutaj ojciec bywał w Chicago. Wielu z naszych słuchaczy na pewno rozmawiało, czy też słuchało ojca Jana. Natomiast w tej chwili chciałem porozmawiać na temat Światowych Dni Młodzieży, które już się zbliżają w lipcu, także coraz, coraz bliżej. Biskupi, którzy byli zgromadzeni na zebraniu plenarnym Konferencji Episkopatu Polski, zaprosili takim specjalnym listem skierowanym do młodych Polaków właśnie do udziału w Światowych Dniach Młodzieży. Takim głównym przesłaniem tego listu są słowa napisane w tym liście, że Jezus spojrzał z miłością na niego. To słowa Ewangelii mówiące o spotkaniu Chrystusa z młodym człowiekiem. Słowa bardzo wymowne i właściwie przez te słowa biskupi chcą zwrócić uwagę, czy też podkreślić to, że to spotkanie jest głównie skierowane do młodych ludzi, że to Jezus patrzy z wielką miłością do młodych ludzi i również czeka na odwzajemnienie tej miłości.
Tak, oczywiście i to ja chcę tutaj przypomnieć radiosłuchaczom, szczególnie młodym, mieszkającym w Chicago, właśnie to spotkanie Jezusa z młodym człowiekiem. Zainteresowany młody człowiek przychodzi do Jezusa i stawia pytanie, co mam czynić, aby być zbawionym? Jezus mówi, zachowuj przykazania. On mówi, no staram się to czynić. Jeśli chcesz być doskonałym, zostaw to, co masz i pójdź za mną. No i ten młody człowiek trochę się zawahał, odszedł zasmucony, bo żal mu było zostawić tego, co posiadał. I tu jest odniesienie do życia, no takiego, powiedziałbym, zamkniętego na doczesność. Jezus mu zaproponował, żeby poszedł. I tu jest niezwykła rzecz. Miłość, propozycja, zaproszenie. Często gdzieś się słyszy, że wiara, że Cały kodeks moralny religii katolickiej ogranicza człowieka, czy też go wprost pozbawia wolności, że jest takim imperatywem w przykazaniach: pamiętaj, nie wolno. A święty Jan Paweł II mówi, ku wolności nas wyswobodził Chrystus. A więc z jednej strony zaproszenia, z drugiej pokazanie młodzieży, że spotkanie się z Chrystusem i przyjęcie Jego nauki daje autentyczną wolność. I to bym bardzo mocno wyakcentował, zwłaszcza żeby ludzie młodzi chcieli przyjąć tę prawdę, że naprawdę Pan Jezus daje człowiekowi, użyję mocnego słowa, totalną wolność. Ale teraz kwestia, jak rozumiemy wolność. Wolność to nie jest swoboda, to nie rób ta co chce ta, ale wybierajcie dobro, które wam daje prawdziwą wolność. Wiemy, że swoboda, że taki luz, luzackie życie zniewala człowieka, różnego rodzaju uzależnienia, gry hazardowe, komputer, powiedziałbym narkomania, inne używki, jakaś tam rozwiązłość cielesna. I to prowadzi nie tylko do jakiegoś zniewolenia, ale w konsekwencji do nieszczęścia człowieka. I właśnie to spotkanie ma pokazać, że Chrystus naprawdę kocha i daje prawdziwą wolność. Ciągle o tę wolność człowiek walczy, ale nie wszyscy rozumieją, czym ma być ta prawdziwa wolność.
Mhm. Inicjatorem Światowych Dni Młodzieży był Ojciec Święty Jan Paweł II. Zawsze powtarzał, że młodzi ludzie wierzący w Chrystusa są swego rodzaju żywą ikoną Kościoła pielgrzymującego po drogach świata. To chyba słowa, które rzeczywiście najbardziej jakby wyrażają wartość i wyrażają znaczenie tych Światowych Dni Młodzieży, bo w końcu te Światowe Dni Młodzieży odbywają się na różnych kontynentach, w różnych krajach. Podobno następne mają być w Azji. To rzeczywiście to bardzo mocny głos. Głos młodych ludzi wierzących w Chrystusa, idących na różnych kontynentach i głoszących Chrystusa. To rzeczywiście bardzo duży wyraz tych Światowych Dni Młodzieży.
Tak, i to właśnie inicjator, czyli święty Jan Paweł II mówił, że rzesza młodych ludzi wierzących w Chrystusa, idących za krzyżem, stanie się żywą ikoną pielgrzymującego po drogach świata. I to jest niezwykle ważne, krzyż w centrum. No, krzyż dla każdego człowieka kojarzy się z cierpieniem, z bólem, z jakimś dyskomfortem. I to znowuż jest błędne rozumienie i błędne patrzenie na krzyż. Krzyż jest znakiem wyzwalającym z niewoli, z grzechu, z różnych uwikłań człowieka, który sam siebie zniewala. I teraz kwestia, żeby umieć zrozumieć znaczenie krzyża. Ciągle Jan Paweł podkreślał, ku wolności nas wyswobodził Chrystus, ale przez co? Przez krzyż. Jaka była propozycja Chrystusa? Jeśli kto chce iść za mną, niech zaprze samego siebie, niech weźmie swój krzyż. Czyli jest na pewno w tym pojęciu krzyż element obumierania. Chrystus na krzyżu umarł. Ale co to znaczy? Mam umierać dla świata, mam umierać dla grzechu, mam umierać dla tego, co mnie zniewala, po to, żeby żyć w wolności dziecka Bożego. Jeżeli będziemy tak rozumieć i tak patrzeć na krzyż, to on będzie znakiem wyzwolenia, znakiem wolności. Natomiast jeżeli ktoś patrzy na krzyż jako na znak zniewalający, no to niestety jest to błędne patrzenie, błędne rozumienie tego znaku.
Słuchacie Radia Adams w Chicago.
No myślę, że dla młodych ludzi te słowa, o których ojciec mówi w tej chwili, to są bardzo ważne, dlatego że no, tak naprawdę dla wielu młodych ludzi w tej chwili niejednokrotnie krzyż może się kojarzyć w różny sposób. Wyjaśnienie właściwego zrozumienia tego krzyża dla młodych ludzi jest wyjątkowo ważne i takie spotkania z młodymi ludźmi, jakie będą w Krakowie, to myślę, że taka jest perfekcyjna okazja do tego, żeby właśnie wyjaśnić im rolę krzyża w życiu każdego człowieka, jaka powinna być właściwa rola krzyża. No i ku temu oczywiście takie spotkania służą. Biskupi w swoim liście również zapewniali, że modlitwa będzie nie tylko w Krakowie, ta modlitwa będzie również w różnych diecezjach, więc to będzie wspólna modlitwa również w połączeniu z Krakowem. Ale pamiętajmy, że to jest jedno wielkie wydarzenie nie tylko w Krakowie, bo to w całej Polsce i tak naprawdę w każdych diecezjach, w kościołach diecezjalnych również takie modlitwy będą, więc musimy mieć świadomość, że to jest wielkie, wielkie wydarzenie, no szczególnie w wyjątkowym roku dla nas, dla Polaków, no bo to w końcu 1050. rocznica chrztu Polski, a więc wiadomo, że to wyjątkowy rok, rok, w którym no, nasz naród został zawierzony Matce Bożej. No i tym razem ten wymiar tego, o czym ojciec mówi, wymiar no, Światowych Dni Młodzieży, ale również tych symboli, jakim jest krzyż, oczywiście symboli wiary, jest wyjątkowy, prawda?
I tu chcę jeszcze posłużyć się takim przykładem, obrazem, który pokazuje całą prawdę. Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I teraz taka podstawowa sprawa. Każdy człowiek wytycza sobie jakieś cele w życiu. Cele pośrednie i cel ostateczny. No te cele pośrednie dla młodych ludzi, no to Nauka, szkoła, powiedziałbym, to high school, to potem college, to potem jakieś tam uniwersytety, prawda? I rysuje sobie w perspektywie plan swojego życia, kim chce być, wybiera zawód, wybiera miejsce pracy. Więc tu jest znak takiej drogi. Idziemy przez życie jakąś drogą, którą sobie wyznaczamy. I teraz chcę się posłużyć takim obrazem pokazującym drogę wolności do wybranego celu. Cel wybieram sobie sam, dokąd chcę dojść. Jeżeli mam określony cel, to potem muszę dobrać środki do osiągnięcia celu. I chcę to pokazać na przykładzie szlaku górskiego. Polskie Tatry, klasyka Giewont. Chcę wejść na Giewont, muszę skądkolwiek, gdzie mieszkam, dojechać do Zakopanego. Następnie dostać się do Kuźnic, niekoniecznie swoim samochodem, bo tam ruch kołowy jest zamknięty, więc albo lokalnym transportem, albo tradycyjną dorożką, która w Zakopanem jeździ, i potem wchodzę na szlak. Szlak jest oznaczony. Tatrzański Park Narodowy, nie wolno schodzić ze szlaku ze względu na rezerwat przyrody, a ponadto dla bezpieczeństwa turysty. Idzie oznaczonym szlakiem i w końcowej fazie są klamry łańcuchy, które są takimi punktami asekuracji, żeby bezpiecznie do celu dojść. I teraz można sobie postawić pytanie, czy szlak, wyznaczona droga, oznaczona znakami, czy mnie ogranicza, bo jestem zdeterminowany, aby iść tą drogą, którą ktoś wytyczył. A ktoś powie, a ja jestem wolny, będę szedł na Giewont inaczej. Schodzi ze szlaku. Raz, że może być ukarany mandatem za to, że wszedł w rezerwat przyrody, w ścisły rezerwat przyrody, a dwa, że może dojść do przepaści, do jakiegoś niebezpiecznego miejsca i zamierzony cel nie będzie osiągnięty z powodu, powiem wprost, ludzkiej głupoty. Jeżeli chcesz bezpiecznie dojść i nie zbłądzić, idziesz szlakiem. I teraz, czy ten szlak cię ogranicza, czy determinuje ciebie do określonej drogi, czy daje ci gwarancję osiągnięcia celu. No i to jest właśnie taki przykład pokazujący życie człowieka na drodze zbawienia. To jest droga, to jest szlak. On jest wytyczony przez Chrystusa. On jest przygotowany przez Chrystusa. Są wszystkie punkty asekuracyjne, żebyś nie wpadł w przepaść. No ale młodzi ludzie spontanicznie żyjący chcą sobie eksperymentować w życiu. No i wracam do tego przykładu. Ktoś idzie szlakiem, mówi, slangiem młodzieżowym, a to mi zwisa. Jest ostrzeżenie, że nie wolno wychodzić powyżej schronisk, bo jest zagrożenie lawinowe. Teraz nawet w maju gdzieś tam śnieg w Tatrach spadł, były wypadki osunięć, złamań i tak dalej. I młodzi dochodzą do informacji, że zakaz, a to mi zwisa i idzie. Ale za chwilę zwisa mu lawina na plecy. Więc kto i komu zwisa. I to jest właśnie pokazany mechanizm, że jeżeli idę przez życie drogą, która jest wytyczona, która ma znaki, która ma punkty asekuracyjne, mam gwarancję, że dojdę. I teraz właśnie, jeżeli tak rozumiem krzyż i Jezusa, który mówi zaprzyj samego siebie, weź swój krzyż, to ja wybieram dobrowolnie. Nie jest to imperatyw narzucony z zewnątrz, tylko to jest imperatyw wewnętrzny. Muszę, bo chcę dojść na Giewont. Muszę iść tą drogę, bo chcę dojść bezpiecznie. I tak rozumiem, tak przedstawiam młodzieży, nie tylko tu w radio, ale przy różnych spotkaniach i rekolekcjach, które prowadzę, właśnie pokazuję im potrzebę kroczenia drogą, która jest przygotowana, jeżeli chcesz. Nie chcesz, nie musisz. Możesz zejść, możesz wpaść w przepaść, może ci lawina ściągnąć. Twój wybór. Więc tu nie ma determinacji. Wracając do tego, co jest w zaproszeniu biskupów w liście, który został skierowany do młodzieży, spojrzał z miłością do młodzieńca, ale powiedział, pójdź za mną. A nie powiedział, idź sobie gdzie chcesz, tylko jeżeli chcesz, idź za mną, dojdziesz do celu. Tak to rozumiem.
Słuchacie Radia Adams w Chicago.
Mhm. Bardzo mi się podoba ten przykład z Giewontem. Rzeczywiście te imperatywy, te drogowskazy, którymi człowiek się powinien kierować, czy też powinien czytać te drogowskazy i iść według tych drogowskazów, doprowadzą do celu. Wiele osób, młodych ludzi w tej chwili tak naprawdę nie czyta tych drogowskazów, właściwych drogowskazów i niestety, ale czyta różne informacje, które się okazują później błędnymi. No i niestety, ale wiele młodych ludzi gubi się po prostu ten wytyczony szlak. Mówiąc o programie Światowych Dni Młodzieży, o tym będziemy wielokrotnie jeszcze na pewno mówić, bo to bardzo bogaty program. Może dzisiaj tylko wstępnie, no, na ten program Światowych Dni Młodzieży składają się przede wszystkim centralne dni spotkań młodzieży z Ojcem Świętym. To są tak zwane wydarzenia centralne, no ale oprócz tego jest wiele, wiele innych wydarzeń, które towarzyszą tym wydarzeniom centralnym o charakterze duchowym, kulturalnym.
Tak.
I mówimy tu oczywiście o spotkaniach z wspólnotami, czy też z ruchami religijnymi, liturgie, katechezy. Wiele koncertów również, no bo w końcu jest planowany na 31 lipca wielki koncert w Krakowie, w Taurus Arena, między innymi Golec Orkiestra tam ma grać, wiele, wielu innych artystów. W każdym razie, no wiadomo, że Ta wydarzenia centralne, czyli to spotkanie z Ojcem Świętym, jest na pewno najważniejszym wydarzeniem, chociaż msza święta pierwsza na otwarcie już jest 26 lipca, to jest we wtorek. No a ceremonia powitania Ojca Świętego jest w czwartek, 28. Wielu młodych ludzi, podejrzewam, zastanawia się, jak tak naprawdę przeżyć, bo nie wszyscy będą mogli być na tych spotkaniach. Jak prywatnie przeżyć te spotkania z Ojcem Świętym. No, na pewno wielu nie będzie mogło w ogóle Ojca Świętego zobaczyć. Jak my, ci, którzy nie dotrą do Krakowa w tym czasie, jak my powinniśmy przeżywać na odległość może te Światowe Dni Młodzieży?
No, myślę, że wiele tych spotkań będzie na pewno transmitowanych na żywo, a więc nie fizycznie, ale duchowo się łączę i przeżywam te spotkania, nie tylko żeby to patrzeć w telewizor i jak oglądam czy serial, czy jakieś wiadomości, tylko uczestniczę poprzez media w tym, co się dzieje. I to też jest jeden ze sposobów, tak jak są, no, trwa w tej chwili euro we Francji, prawda, i są strefy kibica. I nie są na stadionie, a przeżywają mecz, widząc na dużych telebimach, kibicując tak, jak się kibicuje na stadionie. Nie wiem, czy tu będą strefy kibica dla uczestników <laughs> Światowych Dni Młodzieży, ale jeżeli ktoś nie może, na pewno będą takie możliwości w innych miastach, jakieś miejsca, gdzie przyjdzie młodzież, gdzie razem się będą modlić, gdzie będą łączyć się duchowo. Bo wiadomo, że fizyczną niemożliwością jest, aby każdy był tam, czyli wszyscy Polacy, <laughs> młodzi ludzie, żeby byli, bo różne i zajęcia, i studenci jeszcze pewnie będą mieli jakieś swoje prace wakacyjne, praktyki i tak dalej. Ale tu chcę jeszcze zwrócić uwagę, no wiadomo, że ceremonia powitania w czwartek i proszę zobaczyć, zaraz po przywitaniu, kolejny dzień to jest piątek. I co jest centralnym punktem? Droga krzyżowa. Mówiłem o Giewoncie i proszę zobaczyć, jak tu ten program jest ułożony. Droga krzyżowa podkreśla wymiar pokuty Światowych Dni Młodzieży. Krzyż zwykle niesiony jest w procesji, a młodzi idą wyznaczoną trasą. I tu nawiązuję do tego, co mówiłem. Droga na Giewont, wyznaczona trasa.
Dając świadectwo swojej wiary. Wracam do rocznicy chrztu. Jeżeli chrzest przyjmuje niemowlę, to rodzice i chrzestni odpowiadają na pytanie kapłana. Czy chcecie wyrzec się grzechu szatana, który jest głównym sprawcą grzechu? Wyrzekam się. Czy wierzycie w Boga, w Jezusa Chrystusa, w Ducha Świętego, Kościół? I potem kapłan kończy to mówiąc, wyznawanie wiary jest chlubą w Chrystusie Jezusie Panu naszym. I teraz proszę, młodzi, dając świadectwo swojej wiary, idą drogą z krzyżem. To oznacza, że oni chcą ten krzyż przyjąć. Krzyż jest symbolem wyboru drogi. Tak jak ta droga na Giewont. Zresztą na szczycie Giewontu jest krzyż. To też wybrałem ten przykład nieprzypadkowo. Właśnie pokazuj, że idę na Giewont po to, żeby dotknąć krzyża. Tego, którego tam, który jest chlubą górali, którzy w ciężkich warunkach przy użyciu koni dźwigali te konstrukcje stalowe, żeby go tam postawić. I to jest właśnie w czwartek rozpoczęcie i pierwszy element, istotny akcent, krzyż i świadectwo wiary. Związane to jest z chrztem. Teraz młodzi ludzie przyjęli sakrament. U was to się mówi confirmation, prawda, bierzmowanie. Więc czym jest bierzmowanie? Pasowaniem na rycerza Chrystusa. Masz być świadkiem. Młodzi ludzie, którzy przyjmują ten sakrament, mówią, pragniemy, aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad. I kończą to słowem amen. Amen. Wierzę, że tak jest, niech się stanie, tak chcę. I to jest ten imperatyw, ale z mojego wyboru. I to jest właśnie centralny punkt i teraz piątek. No piątek dla nas jest odniesieniem zawsze do Kalwarii. Piątek, śmierć Chrystusa, wyzwolenie i krzyż. I to chcę mocno wyakcentować, żeby rozumieć drogę, swoje życie jako drogę i niesienie krzyża, czyli dawanie świadectwa. Cóż z tego, że ktoś mi powie, że jest katolikiem, ale nie idzie drogą. No to tak jakbym powiedział, że chcę iść na Giewont, a pójdę na Dolinę Chochołowską. No to jest zupełnie niespójne. Jeżeli chcesz dojść na Giewont, to idziesz tą drogą, która do Giewontu cię doprowadzi.
Mhm.
No i to jest bardzo istotne, że właśnie rozpoczyna się, bo przywitanie to jest ten pierwszy dzień, a piątek wejście na drogę. To jest właśnie całe sedno tego spotkania. Pokazanie młodym ludziom drogi, I ponadto świadectwo, śpiewamy taką pieśń, wy jesteście na ziemi światłem mym, aby ludzie widzieli dobre czyny w nas i chwalili Ojca, który w niebie jest. W grupie rówieśniczej, gdzieś w koledżu, gdzieś w spotkaniu, na dyskotece. Świadectwo. Ktoś proponuje, no to sobie zapal trawkę, to sobie weź drinka, to może jakiegoś dopalacza. A on mówi nie, słuchaj, nie, tego nie robię. Świadectwo rówieśnika inaczej brzmi niż księdza z wysokości ambony.
Słuchacie Radia Adams w Chicago.
Mhm. No właśnie, można powiedzieć, że to spotkanie Światowe Dni Młodzieży to jest wielki festiwal młodych. To wymiar oczywiście duchowy, ale ten festiwal młodych składa się również z otwartych i bezpłatnych inicjatyw o charakterze również artystycznym. No ale jak mówiłem, religijnym i duchowym, to wszystko jest połączone, a więc w ramach tych Dni Młodzieży młodzi ludzie będą mogli wybrać się na różne koncerty, na różne warsztaty, na wydarzenia teatralne, też wystawy. To wszystko w takim kontekście duchowym, religijnym. I myślę, że tutaj to jest ważne też dla młodych ludzi, że młodzi ludzie zobaczą, że duchowość, że religijność to ma wiele twarzy, prawda? I że młodzi ludzie mogą w różny sposób przeżywać wiarę i to też moment, kiedy się mogą nauczyć w inny sposób przeżywać tej wiary. To chyba też taki bardzo ważny wymiar dla młodego człowieka, prawda?
Oczywiście i tu są wydarzenia sportowe, warsztaty, wystawy, koncerty w kontekście trwającego euro, burdy w Marsylii. I teraz tak, pokazać ludziom młodym, niech będą kibicami, ale nie po to, żeby wyjść, wchodzić w strefę kibiców przeciwnej drużyny, robić burdę, ranni kibice na ulicach, rozbijanie, wywalanie, wzniecanie ognia. No kibicujmy, cieszmy się, niech będzie, powiedziałbym, radość, powiedziałbym nawet przy tym meczu, niech sobie browara strzelą, prawda? Ale nie po to, żeby potem kijem baseballowym nawalać kibiców przeciwnej drużyny. I to właśnie jest pokazać, że ciągle mówię, ja mam taką obsesję tej drogi właśnie. Jestem na drodze, która mnie prowadzi do celu, który sobie wybrałem, więc jestem tym człowiekiem, który idzie drogą na meczu, na stadionie, na koncercie, gdziekolwiek i właśnie pokazać radość, zabawa, wszystko, ale w sposób kulturalny, godny, z szacunkiem do drugiego człowieka, żeby nie było agresji, przemocy, żeby była pomoc. Ileż tysięcy ludzi zgłosiło się do pracy W wolontariatach, przygotowanie. I on się w tym realizuje. On w tym pokazuje swoje zaangażowanie. Uczą się młodzi współpracy, braterstwa, solidarności, uczciwości. To jest niezwykle ważne. I to spotkanie to nie tylko paciorek. To jest ogromne wydarzenie, które ma charakter dydaktyczny, wychowawczy. Pokazać młodzieżom, jak być w gronie internacjonalnym, pokazać swoją kulturę, swoje wartości, powiedziałbym, sztukę, sport. To jest bardzo... Pieśni nasze, folklor, stroje. To ubogaca człowieka i taki jest wymiar, nie tylko pójść do kościołka i odmówić paciorek, tylko właśnie pokazanie wartości, bo przecież wszystko to, co czynimy, zabawa, nauka, praca, ma być ukierunkowana na ten cel. A więc miłość, przebaczenie, służba, ofiara, bezinteresowność. I ci młodzi będą mieli okazję tego wszystkiego się uczyć, a jeżeli nie uczyć, to przynajmniej zobaczyć, jak być powinno.
Myślę, że też ważne jest to, żeby wskazać młodym ludziom różnych dróg realizacji powołania w Kościele. Zachęta również do poszukiwania odpowiedzi na pytanie, czego Bóg oczekuje od młodego człowieka. To też myślę, że młodzi ludzie potrafią, znaczy będą mogli znaleźć odpowiedź, jeżeli będą chcieć. No ale myślę, że ci, którzy tam się znajdą na tych Światowych Dniach Młodzieży, to taką odpowiedź będą mogli znaleźć. Moim i Państwa gościem był ojciec Jan Dominikanin. Dziękuję serdecznie za czas poświęcony. Myślę, że jeszcze porozmawiamy sobie przed Światowymi Dniami Młodzieży, bo to bardzo ważne wydarzenie dla Polski, dla młodych ludzi, dla Kościoła katolickiego. Dziękuję serdecznie, szczęść Boże za dzisiaj i pozdrawiam.
Szczęść Boże, również cieszę się, że mogę być z wami na łączach i dzielić się tą radością właśnie drogi, która daje prawdziwą wolność i radość młodemu człowiekowi przede wszystkim.
Pozdrawiam serdecznie, szczęść Boże jeszcze raz i dziękuję. Do usłyszenia.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Słuchacie Radia Adams w Chicago.
Jubiler Adams Jewelry. Ekskluzywna biżuteria i diamenty. Naprawa, odnawianie, czyszczenie, przeróbka i wykonywanie biżuterii na zamówienie.
5321 West Belmont w Chicago.
Jubiler Adams Jewelry. Telefon 773 736 8742.
Jubiler Adams Jewelry. Telefon 773 736 8742.
Jubiler Adams Jewelry. Biżuteria na każdą okazję.
Czynne 7 dni w tygodniu.
www.adamsjewelry.com.